I ju, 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 siemanko widzowie, witam was w kolejnym szybkim odcinku. I w ogóle co widzowie sami nam napisał. Teraz mieliśmy końcowy snap, jest dwudziesta pierwsza trzydzieści. Um, dostaliśmy wreszcie tego Skibidi O G, jak tutaj widzicie mamy Skibidi O G. Czekajcie, pokażę to wam na moim mulciaczku, bo mhm, mhm, jednak nie pokażę, bo mi wywaliło, ale... O dobra, pokażę wam, tu macie tą Skibidi toaletę, to jest po prostu piękny brain, no po prostu kibel z... Po prostu wyobraźcie sobie, że gracie ze sama i nagle tutaj wam idzie Skibidi Toilet. Dosłownie, taka to, wielki toaleta. I myślałem, że tung tung, nie? Po prostu toaleta z y, trend dwa dwa jeden. dwa zero dwa jeden rok. O dobra widzowie, dostajemy radioaktywne spiny, bo ogólnie radioactive skin spin jest. Mm. Myślałem, że no po prostu miał być niby... Myśl, ciekawi mnie, kiedy będzie nowy spin, bo już piąty chyba pół roku albo rok już nie mamy nowego spina. To jest powalone. Sami, proszę cię zmień. A i w ogóle, co ostatnio, znaczy ostatnio, co nam sami dzisiaj na Admin Abuse napisał? Kur, kurde, widzowie, sorry, wyciszyłem się, ale przed chwilą sami napisał, a, spa, a, a random server zespawnował sto, sto Skibidi toalet na random server zespawnował. sto Skibidi toaletów zespawnił na random server. Co jest? Bo ogólnie została nowa komenda dodana, że sami może wszystkie brainoty na random serwerach po prostu mm, zespawnić, jeżeli macie szczęście. To co było, że mm, em, czy, że tego, z tym brainotem, że wam z tym na kółku, że wam się tutaj a spawn pięćdziesiąt for pięćdziesiąt lucky server. No, widzicie? Mamy laka, laka na serwerze, tutaj widzicie. Ogólnie sami dodał takie coś, że jak mamy laka na serwerze, to tego to na randomowych właśnie tych serwerach z lakiem się spawnują e, wszystkie z tego brainoty i na przykład się i na przykład e, na tym, na moim serwerze e, nic się nie zrespawniło, ani na tym, ale na telefonie mi się teraz zrespił Secret La Jolly Grande, nie na mulciaku.
Kurde, nie, sorry widzowie, jak teraz nie mówiłem, ale wyrzuciło mi po prostu mikrofon znowu w O B S-ie. Ogólnie, co mogę wam powiedzieć? Sami nam jakby napisał, skąd jesteście, a ludzie na czacie tam u Cricrafta czy tam u kogoś zaczęli pisać e, Polska i Ar- Argentyna. Zaczęli pisać Poland, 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 Argentyna i na, i na noworoczny update, czyli to będzie dwudziestego pierwszego, tylko nie, nie znamy godziny. Taco, w Taco Tuesday mm, w y, środę o dwudziestej czwartej będzie Taco Tuesday pewnie. Ale sami, znaczy, mm, sami napisał, że widzimy się na Taco Tuesday, ym, ale nie napisał godziny, czyli o! Jest dwadzieścia dwie minuty, czyli a, a, ty al running? For you, co tuning? Sami jeszcze pisze. Mm, hope you like a good. Mamy, widzowie, you... Po prostu, widzowie, kto nie umie angielskiego, to ma, wa- macie, na, macie napisane teraz na e, czacie o co, co tego, co, znaczy tu macie napisane, co nam pisze. <gasps> Sami odpalił trzy! Właśnie dlatego polecam zostać, widzowie, jeszcze na Admin Abuse. Mamy osta- ma- daje już nam laka, czyli teraz jest koniec, ale dlatego właśnie nam polecam e, zostawać jeszcze trochę na, e, na tym, na Admin Abuse, bo o, na a- ostatnim Admin Abuse sami nam zrespił good luck, dzięki sami zrespił nam e, sami dosłownie chyba secreta. trzy, trzy y, plus godzina trzydzieści min lag. trzy, trzy T. O! Mamy na trzy ten. Pół godziny y, ten. Mm, trzy taśmy i na godzinę trzydzieści minut laka. Fajnie. Ja se zostanę, widzowie, tą, tą trochę. I będzie, bo w ogóle o czym jest ten odcinek, bo się pewnie spytacie, bo tak beblą. Ogólnie em, sami nam się pytał, skąd jesteście. Ludzie zaczęli tam gdzieś, nie wiem u kogo, ale chyba u tego, tego kar, ko, tego stika, karkolka, czy co to, znaczy kar, k, k, Boże, nie wiem, jak on się nazywa ten jeden. Carcruz chyba? Nie wiem, kurde, ale albo u Cricrafta. Ludzie zaczęli pisać Polska i Ar- Argentyna, nie? Tak mi Drover powiedział, bo ogólnie na mam jeszcze teraz live'a i w ogóle, więc pozdrawiam live'a na odcinku. A i ludzie zaczęli pisać i sami napisał tu nam na tym, tutaj e, do zobaczenia i może doda polski event. Polski event lub e, argentyński.
I pewnie doda nam dwa, ale czaicie, wyobraźcie sobie mieć brainota waszego, nie wiem, O G Strawberry Elephanta i co będzie w barwach Polski. W barwach Polski, nie. Tak dobrze, nie przesłyszeliście się. W barwach Polski. Dosłownie Polska w Steal a Brainrot. Po prostu powalone. Mm, ja po prostu na pewno będę w tego, w środę o dwudziestej czwartej. Nawet jak będzie, nawet Taco Tuesday, jak będzie w Sylwestra o północy, mam to w dupie. Będę po prostu o tej północy na tym admin abusie. Po prostu, nawet jakby byłem, nie wiem, u kolegów. Po prostu mówię, sorry chłopaki, wbijam na admin abuse'a na godzinkę. Sorry, sorry, no sorry, sorry. Sorry. <laughs> No to, to co, co no, muszę być na tym admin abuse, kiedy będzie ten. Kiedy będzie po prostu admin abuse, to muszę by... I ogólnie widzowie, y, po prostu ja będę, będzie... <clears throat> I ogólnie widzowie, no po prostu ja będę, nie wiem czy będzie, ale pewnie będzie live z tego admin abuse'a. Moim zdaniem sami powinien o dwudziestej pierwszej zrobić, czyli jak jest, a są update'y po prostu mm, Taco Tuesday o dwudziestej pierwszej, żeby było i wtedy przed Sylwestrem, żeby wszyscy byli na tym Sylwestrze, bo to się nie opyla w Sylwestra, bo mało ludzi będzie, a tak przed Sylwestrem to może będzie mniej niż normal, no, normalnie w sobotę, ale chociaż będzie, więc no. Więc co? Pewnie teraz macie tego live'a lub ten filmik, em, po prostu jak e, e, sami zapowiedział nam już, że będzie event polski, ale dobra. Więcej widzimy się wkrótce, po prostu na kolejnym odcinku. I widzowie, nie, ja nie, ja nie wierzę, że po prostu polski event będzie. Polski! Rozumiecie? Po, polski! Polski event w Steal a Brainrot. Rozumiecie? Poland event w Steal a Brainrot w najpopularniejszej grze. A więc dobra widzowie, widzimy się po prostu na kolejnym odcinku, kiedy będzie ten e, Poland e, event. Po prostu polski event! Ale się jaram, ale goat! Dobra widzowie, i znowu się dogrywam jeszcze do filmiku, bo zapomniałem otworzyć, bo mamy jeszcze Lucky Blocka Secret, więc możemy sobie go otworzyć. Już jest pół godzinki minęło. Um, a więc Lucky Block. Kurde, strasznie mi laguje coś. I... O! Esok! Hello my friendo. Szkoda, że bez trade'ów. Ale gites, na Drowerka live sobie taki z trzema trade'ami Esok poleciał trzysta milionów, więc W. I fajny, fajny. Podoba mi się drop.